Najlepsi klaczerzy w historii, czy CSGO, czy może 1.6 będzie zahaczone. Pozdro YouTube oczywiście. Od pana Frytooxa świetny materiał, dajcie mu lajka i subika przede wszystkim.
Nie wiem jak wy, ale ja w oglądaniu meczy najbardziej lubię niesamowite clutche.
No.
Nic nie daje takiego dreszczyku emocji podczas oglądania, jak właśnie jakiś niesamowity clutch.
Mhm. Nie no jasne, ja to też ogólnie klaczyki lubiłem, ja to ogólnie co jak co, w klaczach byłem bardzo dobry, dużo klaczy ugrywałem, to jest sztos taki, że nie wiem co, nie? Uwielbiałem to. Na przykład mój pamiętny klacz, ja zaraz wam w sumie pokażę, jak jeszcze w CSGO człowiek grał, patrzcie na to, ogólnie no ta akcja, no powiem wam, że była sztosem, a zaraz wam powiem, czemu była sztosem, nie? Ta akcja była sztosem w chuj, nie? Jak się udało. W klaczyku. Bo to było jeden ogólnie, no można powiedzieć, że 1 na 5, nie? Ja wam powiem czemu. I zobaczcie, Xantares jakiego hedzika dostał, patrzcie na to, Xantares, ja tu się wychylam i kolega, patrzcie. Bez szans. Bez szans. Xantaresik. Na office. Wtedy jeszcze ten movement był taki normalny, nie? I zaraz wam powiem, czemu ta akcja była dobra, nie? Bo te hedziki to były ostre, nie? To Water Dog, bo mój kumpel, znaczy mój kumpel kiedyś tak przetłumaczył jakąś rzecz beznadziejnie i zaraz wam pokażę, czemu ta akcja była dobra. Patrzcie, bo tu ogólnie to komentował, patrzcie na czas, nie?
17 sekund
Bo to komentował Prawus, nie? Ogólnie ten mecz i patrzcie na czas. I dlaczego ten klacz, ja się śpieszyłem, żeby biec w BS w tym klaczu, żeby podłożyć bombę, bo nie było czasu. Patrzcie na to.
17 sekund do końca, no to jest wręcz niemożliwe, żeby ugrać taką rundę, ale jak na razie Hyper zdobywa fraga, tam
Gdzieś... Patrzcie, mam 11 sekund i ja <laughs> muszę zabić 4 osoby, żeby wygrać rundę. 11 sekund tu jest, nie?
jeszcze w domku jest Engine, Hyper to robi. Hyper, co się dzieje? Hyper, o mój Boże! 4 fragi, 4 fragi od Hypera.
No.
Będzie zaplantowana bomba. Jeżeli Hyper to wygra, to będzie to po prostu akcja roku. Hyper, wariacie, co ty robisz? 1 versus 1.
No.
68 HP kontra 38.
To był sztos, nie?
Hyper z kałachem. Test 38 HP z AWP.
Akurat ta akcja.
Hyper zaraz wyjdzie na plecy, że tylko się dobrze odwróci. Hyper, co się stało? Wow!
No, to...
5 headów ace od Hypera. Bartoszu, coś ty tutaj
Więc no ta akcja była sztosem, nie? No ta mapa też była najlepsza, nie? Ta mapa też była najlepsza. Ale serio, ta akcja była naprawdę dobra, nie? Bo nie miałem czasu, nie? No nie miałem czasu, żeby rozegrać tego klacza, musiałem heady walnąć, no też no słuchajcie, no to na farcie strzela też takie heady, no nie przesadzajmy, nie? Wiecie.
Niektórzy gracze są bardzo mocno kojarzeni z clutchami.
Dlatego klacze, no to jest coś pięknego, nie?
Z tych młodych graczy to najbardziej z nimi kojarzy mi się m0NESY, który potrafi wygrać takie <laughs> rundy, że to.
Mhm.
Ale dziś pogadamy o tych, którzy wygrali najwięcej clutchy w historii. Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście Totalnymi szefami.
Ale chciałbym, żeby Chciałbym, żeby wrócił Cobblestone.
Zanim zaczniemy to, pierwszy na naszej liście jest KRIMZ, który przez całą swoją karierę wygrał 802 klacze.
No.
Krimza wszyscy kojarzymy głównie z Fnatic, na które ma chyba jakieś papiery, bo
KRIMZ, dobry zawodnik, no, ale no, Jarek może więcej mógłby się wypowiedzieć o Fnatic, nie? O drużynie tam, jak z Flusha był KRIMZ i tam ekipa, nie? <laughs> Może więcej mógłby się wypowiedzieć, nie? Ale serio, co jak co, no KRIMZ, no to chyba ma jakieś papiery na Fnatic, no bo <laughs> słuchajcie, tyle lat on tam siedzi i nawet jak gra chujowo, to i tak go tam trzymają, nie? To jest w ogóle jakaś chora rzecz.
siedzi tam już 10 lat. Najbardziej spektakularne klacze to oczywiście te 1 na 5, których KRIMZ ma aż 2.
Mhm.
Ale powiem wam szczerze, nie są to jakieś gigaklacze. W tym świeższym z 2021 roku KRIMZ po prostu zginął jako ostatni i VP nie zdefowało bomby.
Mhm.
JW, oh, he's snuck right past Buster.
No.
They think it might be clear, but if the CT's going to act quick enough, then they might be able to nullify this entire backstab.
Tak, Fików OG, no coś wtedy jest.
JW's got all the work.
Na jakiej myszce grałem wtedy? Ogólnie jak kiedyś wam powiem, na jakiej myszce grałem. Na takim czymś grałem. CM Storm Alcor. O, na takiej myszce grałem, widzowie. Na takim czymś. Grałem na takiej myszce, na takim czymś grałem. Na CM Storm Alcor. W sumie grałem na niej bardzo długo. Z 4 lata. Nikt na niej prawie nie, nikt na niej nie grał. Ja po prostu sobie taką myszkę kupiłem, dobrze mi się na niej grało i zostawiłem, nie? Na takim czymś grałem. Ile dałem za nią? Ze 110 zł? 130 wtedy? Coś takiego, no. Fajna myszka, super mi się na niej grało. Jeśli mi się popsuła, czy coś się z nią działo, to kupowałem nową, nie? Takie coś samo, nie? Sensor się gubił? Nie, nie gubił się w ogóle sensor. To był dobry sensor, bo tam był Avago 3090, on już się nie gubił wtedy, nie? Więc no, ta myszka była dobra.
Galil in, sees KRIMZ, tags him, sees Brollan. JW gets found as well, and all that's the KRIMZ, who's a known entity.
KRIMZ, no, jeden.
They can set the defuse, he can fight all he wants, but VP can have this
To super klacz, tej KRIMZ zdobywa fraga <laughs> jednego, ugrywa. I w ogóle, że mu to wpisali do klaczy. Zobaczcie, ubił jednego fraga, bomby typy nie rozbroiły, wszyscy padli, mu dali jako 1 na 5 klacz.
round.
Świetnie, świetnie.
It's down. No, they haven't got it, have they? No, no, they were far too late.
<laughs>
They were far too late to get on the bomb.
Ten drugi, starszy, jest już nieco ciekawszy, bo jest to Ninja Defuse.
Nie, to była myszka optyczna.
2+ players in a lot of rounds here, and it's starting to pay off in the late stages here for TSM.
Pamiętam tą akcję, pamiętam ją, no.
But KRIMZ, I don't know what to say. Sick is still on the site.
W ogóle, że typ nie sprawdził tego pokoiku, też jest w ogóle hit, nie?
Dan,
Ale że Kadian grał z nimi, ja nie pamiętam takiego składu. Amerykański skład, zobaczcie, Automatic, Sick, Kadian, Semphis i FNS. Nie pamiętam takiego składu. Jak FNS był Iglem i Kadian wtedy możliwe, że nie iglował jeszcze.
it's going to happen.
Hit.
It is going to happen as well. No, KRIMZ, that is fully disgusting there.
Drugi na naszej liście jest syrsoN, który przez całą karierę ugrał 824 klacze.
No. <laughs> Syrson. O Jezu, ty nawet nie przypominam sobie, żeby on tyle klaczy ugrał.
Syrsona możecie kojarzyć głównie z Big, w którym spędził najwięcej czasu.
Nie pamiętam w ogóle, że on jakieś klacze ugrywał dobre.
Syrson nie ugrał żadnego klacza 1 na 5, ale za to wygrał 12 klaczy 1 na 4, a to jeden z nich.
Giving it a go. syrsoN does get Clax, so one further, now down to three. Damage is there. He can't fund the shot if he hits that. Oh, okay, he still can. Bomb gonna go into this. He might have a sniff at this.
Nie pamiętam tego.
Two only to rotate. AWP, if he gets aggressive on this, and he's going to actually rotate off away from the bomb, though.
Ale dobrze tutaj się zachował, że poszedł na longa.
But problem is they've already gotten behind him, and when he turns, he's got X5.
Szukać fraga, nie? Zobaczcie, gościu sobie to cechuje, no na przykład dobry game sense z graczy właśnie takich, co dobrze się czują w klaczach, bo nie został w BS-ie, tylko typ od razu sobie zajął pozycję, żeby zobaczyć, czy jakiegoś gościa nie będzie od, no, longa, nie? Na Inferno, czy od nawet innej pozycji. Też mógłby stać w BS-ie, no ale mogliby typy obejść. Spodziewał się, że właśnie dwójkowo będzie K23 odbijało i dlatego on sobie próbował sklirować jedną pozycję i wtedy wiedział, gdzie się wcelować, nie?
Down, syrsoN might be denying K23 their first round of the CT side.
Bo dużo ludzi by siedziało w BS-ie osranych, nie?
But as he gets closer to it, as he taps it, he knows he can open the angle, and Finnegan has to be so scared right now.
Czy Monte będę oglądał? X.
Syrson big.
Następny na naszej liście jest Shox, który ugrał 840 klaczy. Shox jest powszechnie kojarzony jako wybitny clutcher, no i liczby to potwierdzają, jak widać.
Shox był dobry w klaczach, no. To powiem wam tak, że Shox to była bestia w CS Source'a, nie? To była taka bestia, no ty był maszyną. Ty był po prostu maszyną. On w każdym meczu po 25 fragów plus robił lekko. Naprawdę, no ty był tak dobry w tego CS Source'a. No w CSGO też był bestią, nie? Bo też można powiedzieć, że grał dobrze. Niektórzy mówią, że trochę overrated zawodnik, ale ja uważam, że był dobry, no. Też właśnie dobry był w klaczach, to go cechowało, no, świetnym zawodnikiem uważam. Że on był taki bejtującym troszkę zawodnikiem i lubił zostać w tych klaczach.
Shox również nie ma na swoim koncie klacza 1 na 5, ale ma za to aż 17 wygranych 1 na 4, a to jedna z tych akcji.
No.
And it's just
A ja, widzowie, mam w klacza 1 na 5, patrzcie. Patrzcie, ja tutaj mam klaczyka 1 na 5. Na Navi, widzowie. Na Navi, jak się zaczyna.
No for In Shock. They've lost the bomb site. They lost two men.
Na Navi.
And there's all the time in the world and still some grenades left to play with. In they go. And Flamie will clear out CT spawn as well.
I patrzcie.
So here goes Guardian. Six players by connected. This
I z Famasem.
shouldn't go well for Guardian, but he's going to find the first frag. There's the trade.
Patrz, jaki spray.
Hard to pick up anything else. Wow, what a spray down with the FAMAS. Picks up two extra kills, and now he's got a doable clutch in his hands.
I zmiana na wupki, EWP i piknięcie.
Great shot there from Hyper now, working on that ace. It's just Edward who is left over, but he is coming in on the flank. There's surely no way Hyper can know about this.
To była gierka.
Turning around. Oh, he gets the ace. I don't believe my eyes.
Widzisz? Wtedy się nawalało.
In Shock, Hyper pulling out the most unbelievable of clutches.
I don't think he's got time.
But I don't think he has time either.
No.
It's going to be very tight. Oh,
Wtedy.
Oh, that is one of the most
what a clutch.
Wtedy to chodziło.
epic clutches I have seen in Star Series.
Wtedy to chodziło, widzowie. 1 na 5 klaczyk. Ja mam na swoim koncie takie coś.
He's systematically shutting him down.
It was like trading places, right? All of a sudden, they're the
Ile lat wtedy miałem? 24 chyba, 25? 20, ale to 2015 rok, albo 2014, ale chyba 2015 rok, no. To był 2015.
terrorists trying to run up Cat, and you got the CT guy sitting by cars with the op. Follow was like, great, I'll take those shots all day.
Triple kill for Fallen, who has been carrying his team.
No kiedyś dobrze grałem, no kiedyś się grało.
He is the captain here, and he has been top fragging for a very long time here on Dust 2. It's on Shox in a 1-on-3 to try and keep it alive. Otherwise, we'll go to a fifth map in the grand finals. Shox tabs out one, and that's a deadly kill.
Czy byłem wtedy łysy?
Goes for the second, and he's moving closer, looking for the quad clutch here.
Wiesz, no ciężko stwierdzić.
FNX The last man alive. He's going to tap the bomb once.
No dobra, no ale Shox naprawdę, no zobaczcie, no to bestia była, nie?
Shox. You've got to be kidding. He takes the quad kill.
And an AK-47. They need to read him pushing in, though. Magix goes down, and remember, there is low HP on 2 out of the 3 remaining players.
No. No dwóch ma mało HP.
They line up. This is a problem. This is disaster. It could be an ace clutch right now. I know it's an eco, but still, Flush has had to do so much just to get this far, and there's no kit. He's got all the time in the world to
Freeze. Ogólnie może dużo ludzi nie pamięta tego snajpera, ale Freeze to był naprawdę w 1.6 topowy snajper, nie? To była taka bestia jak kiedyś Markelow w Navi. Duńczyk, który nawalał niemiłosiernie z tej broni w CSGO. Miał mecze, w których mogę go porównać do Acora, który miał mecze, w których potrafił zrobić 30, a miał mecze, w których piątkę kręcił, nie? A był naprawdę niezły. No ale no niestety, no był strasznie, straszne wahania formy miał, nie? On i nigdy jakoś nie mógł się przebić gdzieś wyżej. No też miał swój wiek, on chyba rocznik mój 9-0, no to też ma teraz 35 lat, ale był dobry.
figure out what Freeze is up to. He's going to try and hold this, but Flusha needs to hit it. Okay, he does.
My God.
What an unfortunate turn of events.
Ale beznadziejny klacz totalnie.
Przypominam, że koniecznie musicie zostawić suba, bo chcę mieć 100 koła do końca roku, stary, więc musisz kliknąć tego suba.
No, musicie kliknąć suba u Frytooxa, żeby miał 100 koła. Naprawdę. Kanał podrzucę w opisie na YouTubie oczywiście i fajnie było, jakbyście dali subika
Możecie też kliknąć w link w opisie i dołączyć na Discorda.
Frytoxowi.
Polecam serdecznie. Pierwszą piątkę otwiera Zore z 877 klaczami. Pewnie go totalnie nie kojarzycie, ja również, a nie kojarzymy go pewnie dlatego, że nigdy nie grał w jakimś dobrym teamie i całe życie kręcił się po tier 2-3 drużynach, a najdłużej grał w HW, no czyli niezbyt mocna drużyna.
Serio? Ja go kojarzę z Finlandii typ. Ja go kojarzę.
Więc można powiedzieć, że jego klacze są trochę naciągane, bo nabite na bambikach. Mimo tego, że grał na bambików, nie ugrał żadnego 1 na 5, a 1 na 4 wygrał 11 razy i macie jedno z nich.
And Otto there to back him up over to the main area.
No.
Sorry left on a 1 versus 4. He'll get the first and the second as well.
Oh.
I was about to write him off.
<laughs> Well,
But 8 HP, surely there shouldn't be a way in.
yeah, I mean, with 8 points of health, you got to be somewhat of a hero.
No taka... O, Nexa jest, zobaczcie. Pan Nexa z G2.
He should have the awareness. No, he doesn't.
A ja nie wiem, co się właśnie z tym snajperem stało. Ten Otton, nie? On był bardzo dobrym snajperem kiedyś. W chuj dobrym, w Finlandii. Można powiedzieć, że taki poziom Alu, nie? Nie wiem, co się z nim stało.
He will be killed. Sorry, peek.
A, i Hunter też był, tak, i Hunter też.
And even going for the spray, not for a safe one tap, and this now allows him to get the bump down.
Bo on padł przecież.
This is somewhat, he could most likely win this duel, bring his team up on
Ogólnie Valiance to była, słuchajcie, drużyna, która tak dobrze gra Inferno. Oni potrafili w meczu na Inferno po stronie Tero wyskakiwać domkiem, explody takie robić i tak nie wiem, 10, 9 rund w meczu na fullach wyskakiwali i kurwa nikt ich nie mógł pokonać, rozumiecie? Tak się ciężko na nie grało. Typy tak dobre były na Inferno, że wszyscy na nich banowali to. Nawet wiedziałeś, że będzie wyskok domkiem, spodziewałeś się tego, a takie flesze leciały, że i tak nie? I takie granaty. Jak typy przejęły mida.
the 14th. And remember, this was a 1 versus 4. He finds it!
No
Tuż za podium znalazł się Zypnix z wygranymi 889 klaczami.
No ten to był profesor, co jak co.
Zypnix jest powszechnie uważany za najlepszego klaczera w historii, co w sumie nie dziwi, bo był totalnym szefem w tej kwestii i nieraz ratował Astralis w kryzysowych sytuacjach.
Profesor.
Posiada też w swojej kolekcji klacza 1 na 5, którego ugrał w meczu na North w 2018 roku.
Ale chyba...
Co ciekawe, był to klacz na wagę zwycięstwa
Aha, dobra. A nie wiem, czy Ksypnik na G2 nie rozbroił bomby? Tam jak wszyscy uciekli? Na Nuku, na dolnym BS-ie? Tam też chyba takie coś zrobił.
i był to Ninja Defuse.
No właśnie.
So I'm told.
A nie, no to na North było, dobra.
As Xyp9x tries to work back inside of the lobby, 25 HP
Myślałem, że na G2, okej. G2 to bomby nie rozbroił, chyba jakoś tak było, nie?
only to work with. As the bomb will reach its logical conclusion.
Ty...
Is he going to go for this?
Usłyszeli go, zobaczcie jak biegną wszyscy osrani.
Are they still down there? Oh my god. Oh my god. Oh my, Xyp9x! Clutch Minister's got a new sermon! Unbelievable! Unbelievable from Xyp9x! He is the Clutch Master!
Top 3 otwiera Speedy, który wygrał 926 klaczy.
O! No powiem wam, że się nie spodziewałem, że Speedy znajdzie się w tym zestawieniu, no za chuj. Że typ 926 klaczy ugrał? A nie wiem, to chyba u siebie tam na Bambikach, nie wiem gdzie to było zapisywane, że on tyle klaczy ugrał. Bo to był zawodnik taki, no był średnim takim zawodnikiem, można powiedzieć na średni z plus, nie?
Speediego też raczej nie kojarzycie, bo prawie całe życie grał na niemieckiej scenie.
Darkness Bro, dziękuję za premika na szósty miesiąc.
Podobnie jak Zore, raczej nabijał klacze na bambikach. Również nie posiada żadnej akcji 1 na 5, a tych 1 na 4 ma 12, a to jedna z nich.
For the T's, but shot is missed. NBK with a jumping penetration shot into the face. Chris J no less, leaving Chris Spiddy alone. Got two frags there, but he's got to find two more. And that jumping off is still in play here. Is he going to get another one?
No ale heady tutaj niezłe strzelił.
NBK jumping off, and he will get punished.
Uhuhu.
Spiddy comes back
No dobre heady strzelił. Kto tu grał? Bo zobaczcie jaki skład, bo wy może ci nie widzicie, bo ja zasłaniam kamerą, ale jest Chris J. On to takie akcje robił czasami popierdolone, że nie wiem co, nie wiem jak to się działo, a nie był jakimś wybitnym graczem, ale z AWP potrafił takie heady walnąć, znaczy takie strzały, że to jest szok. Denis, Speedy, Nico i Nex, taki zawodnik. No to oczywiście nie Sebastian Trela, ale Nex był taki zawodnik, który też był niezłym graczem w niemieckim składzie, nie? Ale nie wiem co się im stało, nagle przestał
to the 4K.
Na drugim miejscu znalazł się Bubble z 937 wygranymi klaczami.
grać.
Sama ksywa może wam nic nie mówić, ale jest to obecny trener Imperial Female.
Buble. No.
Nie grał w swojej karierze w jakichś wybitnych teamach, bo był bardziej takim tier 2 zawodnikiem.
Też dobry gracz.
Nie posiada żadnego wygranego 1 na 5, a wygranych 1 na 4 ma 14, a to jedno z nich.
Bubble and Victor that remain. It won't be long before this round's wrapped up. You'd imagine it's taken in favour of FaZe Clan, but they do try and make it costly.
Buble.
And Bubble's doing just that.
Dobra.
He's got two picks with a scout. What more can he achieve before this one gets wrapped up?
Ty praszuje tam ze scoutem longa, zobaczcie, ty w dupie maj.
Oh, he multied them.
<laughs> Zabijali dwóch jednym strzałem, ty.
The double kill, the collateral, Ben. Bubble. That's 4 kills into the round. It looked like it was just going to be an easy one for FaZe at that point, but he's been able to just make it so hard.
Na face. Rain, Olofmeister, Nico, Guardian, Kerrigan. Też dobry skład.
And also going to run straight into him by looks like left. He's going down connector. So Bubble, he's already got 4 kills this round. He needs the ace to win it. He's got no kit. He heard him at B short just then. But Olaf, not had a fantastic game so far.
Nie pamiętam tego klacza, wam powiem.
But it's time for him to shine and save the day.
And he can't. Bubble with a scout and deagle at A-Long somehow saves the day.
No, Olof to też tak odważnie zagrał, że pobiegł tą galę na W.
No i na pierwszym miejscu nie kto inny jak snax z 974
Ojej, wiadomo. Wiadomo, wódz! No musiał być Janusz, nie? Właśnie, ja mówię, gdzie ten Janusz jest tak w myślach mam, no kurde, no on musi być przecież, nie? Musiał być.
wygranymi klaczami. No Janusz totalna sigma i wszyscy o tym wiemy.
Profesor totalny.
I myślę, że w tym roku Janusz dobije do 1000 wygranych klaczy, bo brakuje mu tylko 26.
Mhm. No na pewno dobinie.
Pośród tych wszystkich klaczy znalazły się aż dwa 1 na 5. Oczywiście legendarny Ninja Defuse przeciwko FaZe
Mhm. No.
Zero vision, zero angles held, so he just goes up on the ticket booth and you have it.
A tu Face to tak odpiło, wam powiem.
You got, what, two or three players coming through.
Jeszcze Michaelele tam grał w tym Face.
And wait, what is this?
Fox,
No way.
No.
Michaelele, Jake'em, Rain, Ivy,
Snax. They're
No,
ale skład.
so far away.
Snax? Are you serious right now?
Play of the century.
FaZe! Oh my god, Snax!
Oh my God, we haven't seen that.
oraz mniej znane 1 na 5 przeciwko Titan.
Enough Existence with another kill, and now it's on Snax here.
Mhm.
1 on 3, saving Virtus Pro from potentially a very embarrassing round.
Dobre fragi.
Oh, this is scary now. He is. I mean, this is still feasible here for Snax. Good little corner jump there to get
Ale ten skład Titan no, był nawet mocny wtedy, nie? Miałeś Existence'a, Smitha, Kennego, NBK.
back up, and he's gonna have the nade for Smiths.
I kto tam jest? Scream?
What?
1 HP?
Scream chyba, tak? To dobrze?
Oh <laughs> my
Czekajcie, kto to był?
Here for
Poczekajcie, jeszcze raz
Embarrassing on Snax.
Mniej znane 1 na 5 przeciwko Titan.
Jeszcze raz przewinę.
Enough Existence with another kill, and now it's on Snax here.
Ta, Scream, dobra, okej.
1 on 3, saving Virtus Pro from potentially a
Tak, Scream.
here for Snax. Good little corner jump there to get back up, and he's gonna have the nade for Smiths.
What?
1 HP?
Oh <laughs> my god.
1 HP.
Welcome to CSGO.
Ej, ja wam powiem, że ta runda to prawie jest nie do ugrania, nie? W tym momencie, znaczy ciężko do ugrania, no mają bombę, dwóch na gali, Snax biega, oni to słyszą przecież.
Oh man, that nade should have done it. That should have been a 1v1. Oh, Snax, no.
A Snax normalnie biega na W.
That is incredible. I did not see how close that landed, but
Nie wiem, co zrobił Smith w tym momencie. Totalnie, wtedy nie można było wyrzucać granatów jeszcze, ale dupą ty biegał na midzie, nie wiem, co jest grane.
it must have been incredibly close. Well, he's going to finish it with the AK. He's looking for the ace. He gets the ace.
Wow.
Snax kills every single member of
Nie no. Nie no, fajny oczywiście, super film u Frytoxa, no Janusz, no wiadomo, no ale też nie wiem, co ten Smith zrobił, nie? Tarło takie odwalił, że szok. Ale fajny film, dajcie mu lajka i subika oczywiście, ja mu daję lajka, bo subika mam.